Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stalkera Gammy. Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim rozpoczęciem w ogóle naszej głównej misji, naszego głównego wątku fabularnego. Tak, więc generalnie będziemy sobie szli na Wielkie Bagna, następnie na Agroprom i wracamy do baru tak naprawdę. W międzyczasie stwierdziłem, że wymienię sobie outfit. Potrzebuję tak naprawdę. Konkretnie chodzi mi o z czystego nieba. O, coś na arenie się dzieje. <laughs> Teraz tak słyszę. Generalnie potrzebujemy zdobyć jakiś suicik w ogóle, bo wypadałoby wymienić właśnie ten nasz armor. Kurczę, ja tutaj... O, dobra, mamy. Git, już się zesrałem, że nie będę miał. Muszę sobie naprawić tak naprawdę ten kombinezonik, przebrać się, bo dopiero wtedy będą mogli mi sprzedać. Znaczy wymienić tak naprawdę, bo mam ten looted exosuit i on jest spoko, jakby no nie mogę na niego narzekać. Ale problem polega jednak na tym, że on ma tylko i wyłącznie 3 pojemniki na artefakt. Maksymalnie. A ja potrzebuję 4. No i ten czysto niebowy, <laughs> jeżeli tak mogę to nazwać, można go zupgrade'ować aż do 4, więc to mi się akurat przyda. Dobra. W takim razie możemy już się kierować na Wielkie Bagna. No i jesteśmy na Wielkich Bagnach. Powiem tak. Myślałem, że ja się zrespię tam na dole gdzieś, ale widzę, że nie. Tam jest co? Patrzcie, jakiś kurde ciołek. Dobra. Szybka sprawa. Machine Yard Discovered. Witam serdecznie. Co panowie chcą ode mnie? Full empty. No nie, stary, ja ci tego nie dam. Tam coś jest. Jakiś syf chyba. Uuu, lurkery. Idziemy po lurkery. Dobra, bo ja nie chcę, żeby mi wleciał cholernik w anomalię jakąś.
Kurde. Dzięki, panowie. O, tego trochę się nie spodziewałem. A ci co tam oberwali? Że jeden w drugiego strzelił. Git, mamy jeden ogon. Mamy drugi. Kurde, cały czas zostaje te. Trzeci. Czwarty. Pięknie. Pięknie. Mam nadzieję, że tu nie ma tych rzezimieszków. Okej, jakieś rzeczy. Oczywiście, że są. Okej, ubity. Czy ja mogę przejść? Halo? Dobra, tu nie ma żadnego bandyty. No way, że on go ubił. Ale słabi są ci kompaniony. Mocne. Witam państwa serdecznie. Chcę, byście tutaj poczekali. Za chwilę sobie wymienimy te rzeczy, tylko się schowam. Dzięki. Jestem Clear Sky, panowie, dzień dobry. <laughs> Od teraz jestem Clear Sky, dzięki. Podoba mi się. I to będzie nasz exosuit chyba.
Вот молодец, живой пришел. Рад тебя видеть.
Okej, dostałem coś. CS5 exosuit. Sprawdźmy teraz, czym on się charakteryzuje. Mamy 32,50, to jest dość normalne, 45, no tu też spoko wartości. No ten burn resistance jest mniejszy, o wiele mniejszy. Electrical trochę większy. Dobra, teraz tak, mamy bazowo 3 sloty i możemy zrobić 4. Tak, to jest dokładnie to, co chciałem. Dziękuję bardzo. PogChampik. Totalny PogChamp, podoba mi się. Bo teraz możemy wsadzić, jak widać, to, to oraz dajmy na to to. Już mamy 59% tego. To jest zajebista ochrona. To jest zajebista ochrona. No dobrze, w takim układzie wypadałoby w końcu zacząć to. Więc ja bym się wybrał tutaj szybko. No i się widzimy. Kurde, tu jest całe obozowisko, coś się dzieje. No cześć, staruszku.
O, to też muszę wydropić jednak. Co ty to jeszcze masz? R-kę. No i to już jest ok. No to koleżko. Cyk, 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 cyk. Underground Hideout. Lecimy. O, no i się przejaśniło. Zajebiście. W takim razie będziemy musieli lecieć tędy i tutaj od razu. Tam. Nie! Nie! Błagam, nie! Uff. Prawie się otarłem o śmierć. Ale się zesrałem, że teraz zginę. Ale to by była głupia śmierć. Dobra, nigdy już nie wchodzę w tę anomalię. No i jesteśmy. Miło byłoby, jakbym sobie przeszedł. Dzięki. I teraz szybko robimy to. No i sprawdzamy. Żegnam. Kurde. Cholera. Gościu miał exosuit jakiś. Mocne, mocne. Ibuprofen, dziękuję. Żegnam.
Иду сбоку, прикрой!
Pytanie teraz, ile tutaj jest tych bandytów? Czy to nie zostało pozmieniane w ogóle w Re:Donie? Dobra, dzięki za amunicję. Miło, miło. Może być pijawka. Bo ten Re:DONE mam wrażenie, że przywraca rzeczy, które były. Ale są snorki. Na razie. Okej, one trochę za bardzo kręcą. Nie wiem, czy dostał. Okej, jeden idzie już mi pomagać.
I go ubił. O! Coś słyszałem. Przewracający się. No właśnie, żegnam. Kolejny snork. Żegnam. Chodźcie, panowie. Może coś się obudziło? No to idziemy. Kurde, oby tu nic nie było. Bo może być też tak, <laughs> się kurde nie zdziwię, jak zbiorę dokumenty i mi się nagle pijawka pojawi. Ja pierniczę, ale bym się nie zdziwił. Ani trochę. Bo nie znam tego, nie? Więc to może się wydarzyć generalnie wszystko. O, boję się to brać. Decorated Jewelry Box. Mogę was tu tepnąć? <gasps> Mogę was tu tepnąć, let's go! Nie ma? Nie ma pijawki. Dobra, git, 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 git. To mi się podoba. Ale to chyba w Lost Alfie się coś respiło, albo w jakimś innym modzie. No kurde, pamiętam, że coś było. W Lost Alfie chyba, no. I saw a soldier shooting at a snork in the tunnels under Agroprom. Snorki się tu pojawiły. Warto wiedzieć. Je rozkwasili. Dzięki wam. No i git. Oh fuck. For fuck's sake. Oj, sorry. Ubiłem ją chyba. Kurde, się zrespiło takie badziewie, jak ja nie cierpię pijawek, jeny, jak ja ich nie cierpię.
Сказать, так не положено.
No cześć panowie. <laughs> Jo, ale jaja. Mocne.
Где опять эти жиртресты из снабжения застряли?
4, 5.
Сами, небось, сытые, а мы третий день без горячего.
5 wojskowych się pojawiło na górze. Okej. No to wychodzimy. No to teraz będziemy musieli zrobić sobie misję. Pstryk, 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 pstryk. Dziękuję, mamy to zrobione. No i teraz by nas wysłał, no oczywiście nad Jantar, ale my już zrobiliśmy tamtą misję. Także od razu straight up musimy iść na Army Warehouses i już tutaj będzie droga na mózgozwęglacz. W takim razie w przyszłym odcinku proponuję, żeby może zacząć ten mózgozwęglacz, to nie byłoby chyba takie głupie. Musiałbym sobie to zrobić oczywiście jeszcze czwarty slot tutaj, trochę to zupgrade'ować. No i chyba tyle. I będziemy szli. Dziękuję w takim razie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się, cześć i pa!